Dotrwaliśmy do finału waszych prac teatralnych w ramach naszego programu profilaktycznego. No przypomnę, że już piątej edycji. I dzisiaj szanowne jury, które wam zaraz przedstawię, i członkami jury są pani Wioletta Ławniuk, współpracująca z nami od dłuższego czasu w każdych formach od samego początku, pani Małgorzata Gucińska. Witamy.
Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego programu Rozmowy w toku. Dziś naszymi gośćmi będą osoby, które dostały od życia kolejną szansę i skorzystały.
Tak, że nie chciałem widzieć na oczy wódki.
Co takiego?
Było to w maju, 2 lata temu. Jak zawsze siedzieliśmy u sąsiada przy wódce. Po kilku godzinach zabrakło nam. Ja chciałem jechać do sklepu, ale Staszek kolega stwierdził, że nie powinienem. I sam siadł za kierownicą, a ja obok. A piliśmy razem równo.
Czyli prowadził po pijanemu, tak?
Tak, ale tego już nie pamiętam. Obudziłem się w szpitalu. Staszek się już nie obudził. Okazało się, że przejechał mojego Pawełka.
Paweł to twój syn? A co się z nim stało?
Pragniemy przedstawić Państwu mini-spektakl pod tytułem Ich marzenia. Chcielibyśmy otworzyć wszystkim oczy na pewien problem, który choć powszechnie znany, nie jest postrzegany tak, jak być powinien. Jaki to problem? Przekonajmy się sami.
Za chwilę rozpocznie się lekcja języka polskiego. Uczniowie jak zwykle zajęci są swoimi własnymi sprawami, sprawami zwykłej młodzieży. O czym rozmawiają? Posłuchajmy.
Jak mnie boli łeb. Człowieku, ale była impra. Wiesz, przyszli wszyscy. Nawet wiesz, ta ruda z drugiej. Ta, co wiesz. Żal, że cię nie było. A właśnie, czemu nie przyszedłeś?
Zaspałem.
Co? Zaspałeś?
No tak, to sobota. Balanga u Sebastiana. Niedziela, wypad w plener. Poniedziałek, to wiesz. Wtorek też mi coś, środa, czwartek, u Gienka. Piątek też. A kiedyś trzeba wyczeźwieć, bo jak nie wyczeźwiejesz, nie będziesz mógł się znów upić.
Jak to upić, będąc uczniem pierwszej klasy gimnazjum?
Wyluzuj! Za niecałe 4 miesiące robię osiemnastkę, dzieciaku.
No, czy to ty jesteś dziadek. Nic dziwnego, że...
Stało. Przecież w poprzednim semestrze miałeś czwórki, nawet kilka piątek, a teraz?
No ten, panie profesor, ale ja się poprawię. Teraz to się wyuczę.
Obawiam się, że płomne te twoje obietnice. Ostatnim razem też obiecywałeś. I co? A poza tym za 6 tygodni koniec roku szkolnego. A niestety twoje oceny...
Zdążę, panie profesor, zdążę.
Bardzo bym chciała, ale jakoś nie mogę w to uwierzyć. Zresztą chciałabym dokończyć tę rozmowę po lekcji. Ciebie, Igor, też poproszę, abyś został.
Ale proszę panią, ja nie mogę, bo moja mama kazała mi po szkole od razu iść do domu. Kupić jeszcze mleko, chleb i odebrać siostrę z przedszkola.
Dobrze, to ja zatelefonuję do...
Jak ciemno. Co stanie się ze mną? Niedawno zmarł tato i trzyma nam za to. I zmartwień nam nawał, bo drania po kawał. No cóż to za zjawa ponura i krwawa po zamku się pęta?
Już mi nie pamiętasz, tatusia pokrako?
O rany, to papa!
Nie, papo, to duch jego z powietrza pustego.
Dlaczegoż to duchu zażywasz dziś ruchu?
Bo muszę wyjawić, nim kury zapyją.
A boski napój, co duszę rozgrzewa, a wszystkie smutki i żale odwiewa. Dobrze myślę zemknę w tej łachudrze, lepiej siedzieć cicho i czekać, aż on umrze.
Tak mogło być pięknie, jak szczęścia w godzinie. Lecz cóż się przytrafia biednej dziewczynie? Te serce nie dla mnie, już miły niestety. Wolisz kielich z winem, niż miłość kobiety.
Pewnie o jakąś kobietę. Tak straszny Larwester tucze się z Hamletem. A gdyby tak bratanka stuknął mi jeszcze, gdy o tym pomyślę, to przechodzą mnie dreszcze.
Ach, serce Hamleta, przeszyła mi szpada. Cześć królu! Na razie z tych rzeczy wysiadam.
Pić albo nie pić? Oto jest pytanie. Niechaj się ono najważniejszym stanie, nim kielich z trunkiem do ust twych podnieście, spójrzcie dookoła, co dzieje się na świecie. Alkohol króluje, a wielka jego siła. Kobietę, mężczyznę ten trunek zabija. Duszę odbierze, rozum zatruwa, życie.
Jak wam to wyszło z widowni?
Ja uważam, że najlepszą, jaką wystawialiście do tej pory.
Do tej pory. O.
Ale to...
No. No, to słuchajcie.
I tak sobie siedziałem. Kobieto, z moim wykształceniem jest problem z pracy znalezieniem.
Tak nie będzie, mój kochany. Ja haruję na dwie zmiany, cały dom na mojej głowie, a ty piwko pijesz sobie, bo podejście twe do życia kręci się wokół tylko picia.
O nie, znowu się zaczyna. A czy to jest moja wina, że w tym kraju człowiek pić musi, bo inaczej żal go zdusi?
Ja mam
Chyba coś się pali.
Załóżmy lepiej maski przeciwgazowe. Już mam mroczki przed oczami. Nie podoba mi się ta kraina.
Masz rację. Bierzmy próbki powietrza do analizy i uciekajmy stąd jak najprędzej.
Mamusie, wujka, dziadka, babcie jeszcze mi pomogą przeczepać ci tyłek. Należy ci się.
Panie profesorze!
A wy? Co tutaj robicie?
Idę sobie korytarzem grzecznie, panie profesorze, a on mi papierosa wyrywa.
To przeciwnicy palenia tytoniu, czyli nasi przeciwnicy. Co za czasy.
Z największą przyjemnością. Proszę usiąść, przedstawię wam fakt.
Nie, nie, dziękujemy, stoimy.
Do wspólnego aromatu nikotyny dzieci przyzwyczajają się u nas już w czasie życia. Tym matkom zalecamy bowiem palenie podwójnej liczby papierosów. Dostają na to one specjalne ulgi podatkowe. Po urodzeniu dziecka rodzice dbają o to, aby w pomieszczeniu, w którym przebywa dziecko, nigdy nie zabrakło dobrego jakościowo dymu. Dalszą edukacją zajmuje się szkoła. Tu uczymy budowy papierosów, składu chemicznego, wyrobu fajek.
Niech to będzie pańską motywacją. Niestety nie mogę poświęcić panu więcej czasu, więc musimy zakończyć tę randkę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Będę tęsknił.
Czy tego chcę, czy nie, moje szczęście.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję i zapraszam ponownie do teatru.
Dziękujemy serdecznie. Chodźcie wszyscy do wspólnego zdjęcia. Zapraszam. I jury również.